Ja, ponieważ prowadzę to centrum od 10 lat, powiedzmy do 6 lat wstecz, głównie zgłaszały się tu osoby chcące stracić zbędne kilogramy. To było około 90% pacjentów, 90% kobiet, 10% mężczyzn. Od około 6 lat obserwuję zjawisko lawinowo inne. Około 70% pacjentów zgłaszających się do naszej placówki to osoby chcące wspomóc dietetyką leczenie różnych chorób, czyli w celach zdrowotnych. Odchudzanie zeszło w zasadzie na dalszy plan. Rzeczywiście coraz więcej mężczyzn pojawia się w naszej klinice, ale ciągle jest to około 60-70% kobiet i coraz więcej dzieci z różnymi problemami chorobowymi, bo wspomagamy różne terapie kliniczne dietetyką kliniczną, czyli te efekty mamy bardzo dobre, bo dietetyka może naprawdę w bardzo dużym stopniu poprawić stan zdrowia. Zdecydowanie zgłasza się więcej kobiet. Kobiety bardziej o siebie dbają, są wrażliwe i na urodę od wewnątrz, i na urodę od zewnątrz. Mężczyźni niestety dużo większą wagę przywiązują do przeglądu samochodu, do dbania o rzeczy materialne. Kobiety inaczej podchodzą do tego tematu. No i może to jest odpowiedź, dlaczego kobiety żyją dłużej, średnio 10 lat. To nie jest truizm, co powiedział Hipokrates, że jesteś tym, co jesz. Naprawdę jesteś tym, co jesz. Ja często chodząc na zakupy, jak widzę koszyki klientów sklepów stojących przede mną, z dużym prawdopodobieństwem po wyglądzie jestem w stanie ocenić, co jedzą. Jak jestem gdzieś za granicą i widzę różne osoby żyjące w różnych rejonach świata, również ich wygląd determinuje styl żywienia. W związku z tym osoba, która oczywiście mocno się interesuje tym tematem jak ja, nie jest to trudne do rozszyfrowania, jaki jest sposób żywienia po wyglądzie, ale to najlepiej świadczy o tym, że to ma naprawdę ogromny wpływ. Dlaczego jedzenie jest bardzo istotne? Dlatego, że możemy dobrać go w taki sposób, że zabezpiecza nam wszystkie wartości odżywcze, z których możemy czerpać odżywczo, natomiast nie jemy w nadmiarze. Nie jemy produktów, które jedynie co robią w naszym ciele, to gniją i fermentują i stają się dla nas zwyczajną trucizną. Na talerzu mogą być wspaniałą, fantastyczną, dietetyczną nowinką, natomiast jeżeli nie są strawione i prawidłowo przyswojone, de facto bardzo mocno nam szkodzą. I tym się też zajmujemy, żeby wypośrodkować ten bilans żywieniowy, ile pozyskujemy, a ile jedzenia już będzie dla nas ogromnym obciążeniem zdrowotnym. I przed tym obciążeniem staramy się pacjentów przestrzec i też ograniczamy ilość jedzenia w diecie.